Twoi ulubieni, szaleni YouTube'owcy, czyli Zbyszek i Marcin. Cześć, bardzo nam miło Cię powitać. Trochę się zachowuję jak konferencjer, w związku z tym zacznę od pytania do Łysego, jednego z dwóch łysych, oto Zbyszku, czy bywasz czasami na konferencjach?
Nie. Albo tak. Znaczy właściwie.
Ale nie wiesz, czy bywasz na konferencjach, bo być może to warto nad tym się zastanowić. Poczekaj, konferencje, chodzi mi o takie spotkania, w których jest publiczność, więcej niż 50 osób i jest scena, na którą ludzie wychodzą i jakieś rzeczy opowiadają.
Mhm. Okej. A to bywam. A to bywam.
Bywasz na takim miejscu, dobrze.
A właściwie mam wrażenie, że nic innego w życiu nie robię, tylko bywam na konferencjach.
A dlaczego powiedziałeś, że nie? A, okej. Czyli dlatego powiedziałeś, że nie.
Dlatego.
Dobrze. To ja mam drugie pytanie. Ono trochę oczywiście nawiązuje do tego, o czym chciałbym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali, bo ja jestem dzisiaj tym, który temat narzuca i ty jesteś w kropce, bo nie wiesz, o czym będziemy rozmawiali. Mianowicie, jak często zdarza się, że jesteś na konferencji i no przykładowo jest 10 wystąpień, że wszystkie 10 to wystąpienia, które nazwałbyś zjawiskowe.
Tak. Nigdy mi się to jeszcze nie zdarzyło. Znaczy, wystąpienie publiczne to jest taka forma komunikowania się, którą da się zepsuć.
Naprawdę?
Naprawdę. I ludzie, którzy, to jest też ciekawe, ludzie, którzy żyją z wystąpień publicznych, także potrafią to zepsuć. Ja myślę, każdemu z nas zdarzyło się zepsuć jakieś wystąpienie publiczne.
Mhm.
Natomiast niestety na konferencjach zdarza się, że występują <laughs> ludzie, którzy potrafią to robić zawsze, ale to nie jest o ludziach. To jest wypowiedź, dość krytyczna wypowiedź, ale ona jest o pewnej kulturze wystąpień publicznych, zwłaszcza w tym świecie naukowym, który ja częściej jestem na konferencjach naukowych, bardziej niż biznesowych i rzeczywiście na tych biznesowych, zwłaszcza biletowanych konferencjach, no ten poziom wystąpień publicznych jest już okej. No nigdy nie jest tak, że na 10 10 jest zjawiskowych.
Mhm.
Natomiast na konferencjach naukowych, na których ja bywam, na 10 jak jedna jest zjawiskowa, to to jest już sukcesem.
A załóżmy, że ty nie występujesz.
A to nie ma żadnej wtedy. To w ogóle nie chodzę na takie konferencje.
Ale nie, wiesz, ja chciałbym, żebyśmy porozmawiali właśnie nie o osobach, które żyją z występowania, jak to powiedziałeś, no bo jeżeli ktoś żyje z występowania, to siłą rzeczy robi to na takim poziomie, że klienci chcą mu za to płacić.
Tak. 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 Tak.
W związku z tym, co do zasady, robi to dobrze. Natomiast ja mam takie przemyślenie, które siedzi we mnie już bardzo, bardzo długo, ponieważ ja jestem dosyć często na wystąpieniach, które nazwałbym wewnętrznych, czyli firma organizuje dla swoich pracowników lub dla swoich klientów, lub bywam na takich konferencjach no, podobnych do tych, o których ty mówisz, czyli że występują ludzie, którzy są specjalistami w jakiejś dziedzinie, ale na co dzień nie występują.
Tak. Tak. Tak.
I moje doświadczenia są takie, że co do zasady, i bardzo przepraszam za uproszczenie świata i generalizację, te wystąpienia są słabe.
Mhm.
Czyli jestem dyrektorem firmy, jestem prezesem, jestem dyrektorem handlowym, i się męczę na tej scenie i wchodzę na tą scenę, kosztuje mnie to ogromnie dużo stresu, ale ja jeszcze stres jestem w stanie bardzo łatwo sobie wyjaśnić, wytłumaczyć, że ludzie mają stres związany z wystąpieniami.
I męczę się. Mhm. I cierpię. Mhm. No tak.
Natomiast mój problem polega na tym, że one merytorycznie są słabe.
Mhm. Mhm. Po pierwsze chciałem powiedzieć, ja wspomniałem, chyba użyłem tego sformułowania, pewna kultura wystąpień publicznych, że zwróć uwagę, że <clears throat> tak jak przez całe życie lekarze mówili mi, ale nas nikt nie uczył, jak rozmawiać z pacjentem, tak właściwie dzisiaj większość z nas może powiedzieć, że nas nie uczono wystąpień publicznych.
Mhm. Tak.
To znaczy, poszedłeś na studia, wiem, że ty akurat byłeś na studiach kiedyś, i obserwowałeś wykłady profesorów, które z punktu widzenia sztuki wystąpień publicznych mogły pozostawiać wiele do życzenia, ale to byli twoi profesorowie, w związku z tym stałeś się częścią tego świata i uznałeś, że wystąpienia publiczne należy robić tak jak twoi nauczyciele, czy tak jak twoi profesorowie i mamy już...
To się zgadza. Tak. Nie miałem takiego przeświadczenia.
Nie.
Ja studiowałem prawo. W większości wykładów na prawie nie da się słuchać.
No, ale prawda jest taka, że to środowisko, bo ja uczę naukowców i młodych, i bardziej doświadczonych wystąpień publicznych i ono jest przesiąknięte tradycją złych wystąpień.
Tak. Mhm.
To znaczy, ja zaczynałem w czasach folii i slajdów tych takich wywoływanych, które w magazynku wykładowca sobie układał, nie daj Boże się potknął, mu się któreś wysypały i już cała logika twojego wystąpienia padła.
Tak. Ale jak łatwo slajdy było przestawić.
Ale łatwo było slajdy przestawić. Dzisiaj jesteśmy w świecie PowerPointa czy Keynote'a, choć no znamy takich, mamy kolegów, którzy też żyją z wystąpień publicznych, którzy nie posługują się slajdami w ogóle, prawda? Nie są im potrzebne. I tu o slajdach też można bardzo dużo mówić. Kamil, który się właściwie wypromował trochę na takiego papieża slajdologii stosowanej, nasz wspólny znajomy, często o tym mówi i w sposób ciekawy. Ja natomiast zmierzam do tego, że no są światełka w tunelu, jakby liceum, do którego chodzą moi synowie, to taka szkoła pierwsza, o której ja słyszę, dlatego tam chodzą, która bardzo mocno stawia na kształcenie tej kultury wystąpień publicznych i młodzi ludzie uczą się występować publicznie i łapią takie obycie ze sceną.
Mhm. Mhm.
Więc w odpowiedzi na to, dlaczego tak jest, że one są nudne, to tak. Po pierwsze, Cały czas wyjście na scenę i mówienie do większej grupy ludzi traktujemy jako sytuację nienaturalną i to zwiększa to poczucie stresu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, nie mamy dobrych wzorców, czyli nasi mistrzowie byli naprawdę źli w uczeniu, w wystąpieniach publicznych.
Mhm. Mhm.
Po trzecie, nie mamy pomysłów na to, jak przygotować dobrze wystąpienie. W związku z tym wydaje nam się, że trzeba powiedzieć to, co jest ważne.
Mhm.
I wtedy przygotowujemy 785 punktów, choć wiemy, że mamy 10 minut na wystąpienie. A po czwarte, ponieważ to...
Ale mamy też dużo do przekazania.
No właśnie, ale właśnie mamy dużo do przekazania i boimy się, żeby niczego nie pominąć, to wpadamy na pomysł, że najbezpieczniej będzie, jeśli napiszemy to na slajdach. I to jest jakby czwarta rzecz.
I szybko to powiemy.
Ale ja to szybko przeczytam, albo właściwie jak na...
Chociaż jak się wyświetla, to już nie trzeba czytać. Nie trzeba mówić, przepraszam.
Znaczy, właściwie powinniśmy powiedzieć, to już nie można <laughs> mówić, bo mózg twojego słuchacza musi zdecydować, czy cię słucha, czy czyta, bo dwóch rzeczy naraz nie jest w stanie zrobić.
Ale wiesz, ja wielokrotnie widziałem takie sytuacje na konferencjach, kiedy ktoś wyświetlił slajd, na którym było 44 punkty i powiedział, no tu sobie to państwo mogą doczytać. Naprawdę to widziałem.
Ja z kolei widziałem takie slajdy, na których ktoś wyświetlił, było 44 punkty, mówił, nie, tego może nie będziemy omawiać i wtedy mi się zawsze przypomina scena z Misia, w której pani dzwoni i mówi, dzwonię do ciebie, ponieważ nie mogę z tobą rozmawiać. To jest dokładnie ta sytuacja, w której ktoś wyświetla slajd i mówi, ale to tego nie będę państwu opowiadał.
No właśnie, i to jest też bardzo dobre w tych slajdach, które były w tych koszyczkach takich, młodzi ludzie, którzy nas teraz słuchają, kompletnie nie wiedzą, o czym mówimy.
Tak. Nie wiedzą, nie.
Łatwo było slajdy przestawić, trudno było slajdy pominąć, tam już, bo to one wskakiwały i to trochę trwało.
Oczywiście, tak.
Tu teraz to można dwa razy kliknąć i on przeskoczy. Natomiast powiedziałeś, Zbyszek, parę rzeczy, które moim zdaniem próbujesz trochę wytłumaczyć sytuację nudnych prezentacji na konferencjach.
Mhm.
Natomiast ja bym chciał trochę skonfrontować to z rzeczywistością, bo oczywiście ja się zgadzam z tym, że my się nie uczyliśmy wystąpień.
Tak.
Jak najbardziej na mnie to zrobiło,
Znaczy wy się nie uczyliście, bo ja się akurat uczyłem.
najbardziej to na mnie zrobiło wrażenie, jak kiedyś czytałem wiele, wiele lat temu artykuł w jakimś magazynie biznesowym, tam typu Biznesmen, czy Manager, czy Manager Magazine, coś takiego.
Okej.
I był artykuł o wystąpieniach publicznych i byli menadżerowie z różnych firm i się wypowiadali, jak oni podchodzą do wystąpień.
Tak.
I była pani, która była pochodzenia polskiego, wychowała się i wyedukowała w Stanach Zjednoczonych i wróciła do Polski na stanowisko menadżerskie. I ona mówiła, że ona uczyła się wystąpień publicznych od najmłodszych klas szkoły podstawowej.
Tak.
Bo tam w tej jej szkole było takie podejście, nieważne czym się będziesz w życiu zajmował, będziesz mówił do ludzi. W związku z tym się musisz tego nauczyć.
Oczywiście.
Ale nie my wymagamy robienia prezentacji, tylko uczymy cię, jak robić prezentację.
Tak. Tak.
Ja kiedyś nawet się tematem zainteresowałem, czy wiesz, w takich zawodach w Polsce prawie że od zawsze uczyło się mówienia do ludzi? Bo jest taki zawód, którym się uczy. W którym się uczy.
Znaczy, jakbym miał obstawiać, to powiedziałbym, że z całą pewnością zawód, który ma najwięcej wspólnego z mówieniem do ludzi, to są właściwie wszystkie zawody prawnicze i tam się powinno uczyć.
Tak. I to jest ciekawe, bo jest nawet takie rzeczy są jak retoryka prawnicza, a okazuje się, że na studiach prawniczych nie ma zajęć z retoryki prawniczej, to czasami są zajęcia dodatkowe.
No właśnie. Mhm.
Natomiast nie ma w takim obowiązkowym planie studiów czegoś takiego, ale bardzo dobrze namierzyłeś, że są takie zawody związane z mówieniem do ludzi.
W podstawowym programie. Mhm.
W seminariach duchownych się uczy ludzi mówienia do ludzi, tworzenia kazań i mówienia do ludzi.
W seminariach, no tak. To prawda. Tylko tam ostatnio nikt nie chce studiować ponoć.
Ja nie będę w ogóle szedł w tym kierunku i nie chciałbym o tym mówić. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie znowu na pewną średnią tych wystąpień, to jednak jest dużo dobrych. Ja bym powiedział, naprawdę dużo jest dobrych z jakąś...
Ale mówisz o absolwentach seminarium?
Tak.
No ale właśnie widzisz, oni rozumieją, że oni z tego żyją.
No właśnie, no właśnie, no właśnie.
Jakby stąd się biorą pieniądze.
I oczywiście ja kupuję w związku z tym to, że nie mieliśmy dobrych wzorców. Ale z mojego doświadczenia, ponieważ no, ty robisz takich rzeczy masę, ja też takich rzeczy sporo w życiu zrobiłem, że zajmowaliśmy się przygotowywaniem jednej czy dwóch osób do konkretnego wystąpienia.
Tak. Wystąpienia.
I jaki jest największy problem? Bo ty powiedziałeś, ludzie nie mają pomysłu. Moim zdaniem to jest trochę wytłumaczenie świata. Ludzie nie mają czasu. Znaczy nie przywiązują wystarczającej ilości czasu, czy nie wygospodarowują odpowiedniej ilości czasu do tego, żeby przygotować dobre wystąpienie.
Na przygotowanie?
Bo sobie przypominają o tym, że za tydzień mam wystąpienie na najważniejszej konferencji w roku, w panikę wpadają, szukają kogoś na rynku, kto im w tym pomoże, przychodzą i im się wydaje, że chodzi o ruch sceniczny, żeby powiedzieć w tym momencie podnieść rękę i to będzie super.
Tak, tak, tak. I kolor skarpetek. Tak.
I to będzie super. A nic w tydzień nie zrobisz z poważną prezentacją.
Ale wiesz, no tak, tylko wiesz, Marcin, po dwudniowym szkoleniu z wystąpień publicznych, gdzie ja kiedy prowadzę szkolenia z wystąpień publicznych, to najczęściej lubię pracować na konkretnym wystąpieniu, czyli żeby każdy uczestnik miał ten prawdziwy materiał, jakieś wystąpienie, które od początku do końca uczy się go przygotowywać i następnie z nim występować.
Tak. Mhm, mhm. Tak.
Po dwudniowym warsztacie jakby 100% uczestników mówi, ale to jest niemożliwe, żebym ja aż tyle czasu poświęcał na przygotowanie. Nie dlatego, że uważam, że nie warto, bo wow, ale ja po prostu nie mam tego czasu.
Tak.
I wtedy patrzą na mnie i mówią, ale zaraz, poczekaj, a ty codziennie występujesz, to kiedy ty się przygotowujesz? Ja mówię, no jest taki moment w życiu człowieka, jak występujesz codziennie, to musisz być zawsze przygotowany.
Tak.
I teraz to się sprowadza trochę do filozofii, myślenia o tym, Czym jest wystąpienie publiczne? Bo jak wpadniesz na to, że wystąpienie publiczne to nie jest teatrzyk do odegrania, tylko że to jest forma kontaktu pomiędzy tobą a publicznością i będziesz szukał kontaktu i będziesz myślał o tym jak o komunikacji, a nie o przedstawieniu, no to właściwie zawsze jesteś przygotowany, tak? To...
Wiesz co, oczywiście, że tak. Natomiast ja patrzę na to też trochę w taki sposób, bo ty oczywiście nawiązujesz do tych wystąpień na konferencjach naukowych.
Mhm.
I ja tu się absolutnie zgadzam, bo ci ludzie mają bardzo potężną wiedzę merytoryczną, którą się chcą podzielić i muszą się nauczyć tego kontaktu właśnie o komunikacji, z zakresu komunikacji interpersonalnej.
I nie potrafią wybrać poszczególnych rzeczy.
Natomiast ja jak sobie myślę o wystąpieniu noworocznym prezesa dużej firmy, który ma wejść na scenę i przy okazji spotkania noworocznego 15 stycznia powiedzieć 5 minut, dosłownie kilkanaście, bardzo często najważniejszych zdań dla tych ludzi, którzy są zgromadzeni, a jest przed nim cała firma.
Mhm. Mhm.
Od tych zdań naprawdę dużo zależy. Dużo zależy, co będzie w umysłach tych ludzi, co będzie w sercach tych ludzi, czy oni będą czuli się nakręceni do tego, że chcą z tą firmą być, czy pojawi się taka myśl, a może <laughs> to nie jest najlepsze miejsce dla mnie.
Mhm.
I mi chodzi o takie wystąpienia, że ja się często zastanawiam nad tym, dlaczego na takie wystąpienia ludzie naprawdę nie poświęcają dużo czasu. Mi się zawsze przypomina w takich momentach film House of Cards, gdzie małżeństwo, kiedy on jeszcze był wiceprezydentem i ze swoją żoną, i on przygotowywał tekst swojego wystąpienia, które miał na drugi dzień przeprowadzić, siadali wieczorem, a to był człowiek, który występował codziennie i on czytał, a ona mówi, nie, nie, to słowo wykasuj, ono jest za mocne, wstaw inne słowo, żeby popracować nad tekstem twojego, nad treścią twojego wystąpienia, nad celem twojego wystąpienia, nad sensem, nad tym, co chcesz przekazać.
Mhm. Tak. Tak. Tak.
Ja zawsze, kiedy ktoś robi takie wystąpienie noworoczne, ja pytam, co chcesz ludziom powiedzieć? Chcę pokazać, jakie są wyniki.
Mhm. No tak, to wyślij to mailem.
Ja mówię, wyślij mailem, znaczy po co ty chcesz stanąć przed ludźmi i powiedzieć, jakie są wyniki? A on mówi, no ale ja chcę o tym powiedzieć. Ja mówię, ale co chcesz osiągnąć przez to, że pokażesz wyniki?
Tak, tak.
No chcę, żeby się bardziej nakręcili, bo mamy słabe wyniki. Ja mówię, to jest coś zupełnie innego.
A to jest coś zupełnie innego.
To jest coś zupełnie innego. Ty musisz tak pokazać te wyniki, żeby ludzie czuli się nakręceni.
Tak. I do tego się trzeba przygotować.
Albo i do tego się, i o tym, wiesz, mi o to chodzi, że tu się trzeba przygotować. I tu się zastanawiam naprawdę bardzo często, dlaczego jest tak, że menadżerowie naprawdę często wysokiego stopnia z taką nonszalancją podchodzą do tego typu wystąpień.
Znaczy, jeśli się wystąpienia, ja wrócę do czegoś, co właściwie powiedziałem, jeśli się wystąpienia publicznego nie traktuje jako formy kontaktu, jako formy komunikacji między tobą a publicznością, tylko jako formę pewnego przedstawienia, to bardzo łatwo popełnić jakiś błąd. I tych błędów popełnianych najczęściej jest taki. Po pierwsze, No ja jestem tym prezesem, mam im złożyć życzenia, no przecież ja się nie muszę przygotowywać do składania życzeń, tak?
A no właśnie, o to chodzi.
To jest pierwsza rzecz.
Nie muszę się przygotowywać do składania rzeczy.
Tak. Druga rzecz, jak jesteś tym szefem sprzedaży, który chce pokazać wyniki, no to jak ci twoja asystentka zrobiła skomplikowane slajdy z wynikami, to właściwie też wierzysz, że jesteś przygotowany. Tylko że w tym nie chodzi.
Wystarczy dzień wcześniej spojrzeć na te slajdy, powiedzieć, ten jest do zmiany, ten do wywalenia i już.
Tak, tak. Podczas gdy w tych wystąpieniach no chodzi jednak o coś zupełnie innego.
No właśnie.
I na takie pytanie, co ma się wydarzyć dzięki temu wystąpieniu, tak? Czyli jak popatrzymy na to, tak zawsze uczyliśmy i uczymy wystąpień publicznych, że to jest forma, jako forma komunikacji, ona ma służyć osiągnięciu pewnych celów i te cele mogą być albo poznawcze, albo behawioralne, albo emocjonalne, a prawdziwie skuteczne wystąpienie jest wtedy, kiedy osiągasz wszystkie te trzy rodzaje celów jednocześnie, prawda?
Ja zawsze mówię, że emocjonalne zawsze się osiąga.
No tak.
Niezależnie od tego, czy chcesz, czy nie chcesz.
Tak, tylko może niewłaściwe emocje.
Ludzie wyjdą z jakimiś emocjami, pytanie, czy wyjdą z właściwymi.
Tak jest, ale to jest bardzo prosta metoda przed wystąpieniem publicznym, bo ja ucząc ludzi wystąpień mówię rzecz następującą. Krok pierwszy do przygotowania to jest odpowiedź sobie na pytanie, co ty chcesz tym ludziom tak naprawdę powiedzieć.
Mhm.
Jeśli masz odpowiedź na to pytanie w jednym zdaniu, to jesteś gotów. Jeśli, żeby odpowiedzieć na to pytanie, potrzebujesz więcej niż jedno zdanie, to znaczy, że nie jesteś gotów, wejdziesz na scenę i będziesz szył. Tak?
Mhm.
Więc jeszcze przemyśl swoje życie. Jak już znasz odpowiedź na pytanie, co chcesz tym ludziom tak naprawdę powiedzieć, to wtedy przechodzimy już do rozłożenia tego na czynniki pierwsze. Czyli po pierwsze, co ludzie mają zapamiętać po twoim wystąpieniu, po drugie, co mają zrobić po twoim wystąpieniu i po trzecie, w co mają wierzyć po twoim wystąpieniu.
Mhm.
I dopiero wtedy jesteś gotów do tego, żeby zacząć dobierać sobie argumenty, a do argumentów slajdy.
Mhm. Mhm. No właśnie.
A jak wygląda przygotowywanie wystąpień w Polsce?
No, sekretarka przygotowuje slajdy.
To sekretarz przygotowuje slajdy, tych slajdy sobie układasz w jakiś ciąg, najwyżej przestawisz ten z czwartego na siódme miejsce i jakoś próbujesz doszyć do tego narrację.
Ja jeszcze uwielbiam ten moment, w którym jak wiadomo, że prezes będzie robił to noworoczne wystąpienie i będzie miał 15 slajdów, to ostatnie dwie noce grafik nie śpi.
Tak.
Bo musi zmieniać, bo on wtedy, to jest pierwszy moment, kiedy on tam zajrzał.
Ale powiem ci moje ulubione zdanie. Ja bardzo często przygotowuję lekarzy do wystąpień publicznych i tam ta kultura tych nudnych wystąpień z uniwersytetów medycznych jest spotęgowana.
Spotęgowana.
Rzeczywiście są nawet dane, które mówią, że grupą zawodową, to są dane, które dostarczył kiedyś, przedstawił je Carmine Gallo, autor książki Mów jak Ted, bardzo dobrej zresztą.
Mhm. Tak.
Środowiskiem zawodowym, które najczęściej występuje publicznie, jest środowisko lekarskie i jest to jednocześnie środowisko, które występuje najgorzej, jeśli chodzi o publiczne.
Mhm.
I teraz zdanie, które zadaje uczestnikom, lekarzom pytanie, Skąd wiecie, że wasze wystąpienie było dobre? I moja ulubiona odpowiedź, i naprawdę ją słyszałem, i naprawdę słyszałem ją więcej niż jeden raz, tak.
A mogę spróbować zgadnąć? Przeszedłem przez wszystkie slajdy.
To byłoby pół biedy.
Okej.
Znaczy, merytorycznie trafiłeś, ale forma wypowiedzenia tego zdania jest trochę inna.
<laughs> Okej.
Uwaga. Powiedziałem wszystkie slajdy.
Powiedziałem wszystkie slajdy, okej.
Powiedziałem wszystkie slajdy, bo to dokładnie pokazuje, czym dla nich jest wystąpienie publiczne.
Tak. To ja, Zbyszek, mam jedno pytanie do ciebie, bo dzisiaj chcemy zrobić dosyć krótkie spotkanie.
Tak.
Być może temat w ogóle wystąpień publicznych jest interesujący, więc pewnie możemy rozmawiać o tym długo, ale trochę sobie na samym początku powiedzieliśmy o stresie, o tremie.
Tak.
Są tacy ludzie, którzy nie robią na co dzień wystąpień i oni naprawdę mają dużą tremę.
Tak.
Ona jest związana z różnymi rzeczami, głównie z tym, że wystawiam się na ocenę innych osób.
Mhm. Tak.
Co może zrobić, gdybyś miał tak poradnikowo powiedzieć, co może zrobić taki, wiesz, szef IT, poproszono go na konferencji, żeby wystąpił na 15 minut, on naprawdę nie występuje na co dzień.
Mhm.
Jego to stresuje, ten stres go wręcz czasami paraliżuje.
Mhm. Mhm.
On jak myśli o tym, że ma wystąpić, to już się stresuje.
Mhm.
Ma do wystąpienia 2 miesiące. Co powinien zrobić, żeby był przygotowany na scenę?
Mhm. No, porozmawiać z osobą, która go zaprosiła. Dlaczego go zaprosiła? Znaczy, bo po co on ma występować?
Mhm.
No bo wiesz, tak jak ja nie widzę, bo ktoś sobie tak ułożył w agendzie, że weźmy szefa IT, tak?
No weźmy szefa IT, żeby nam opowiedział o tym nowym projekcie, który jest wdrożony.
Chłop nam na zawał zejdzie, ale szef IT może zrobić fajną animację albo film nakręcić o tym projekcie.
Czyli nie musi występować.
Nie musi występować.
Okej.
Znaczy, scena nie jest miejscem dla wszystkich.
Mhm.
Ja oczywiście, żeby było jasne, ja mówię o skrajnościach, bo też powiem z pełną odpowiedzialnością, ze wszystkich rzeczy, których uczę w życiu, akurat wystąpienia publiczne są najłatwiejsze do nauczenia.
Tak. Mhm.
I naprawdę jest niewiele osób na świecie, których nie da się nauczyć wystąpień publicznych.
No to co byś takiemu szefowi IT powiedział, żeby on był przygotowany do wystąpienia emocjonalnie, tak żeby...
Najpierw, znaczy po pierwsze bym powiedział, że to jest rozmowa z ludźmi, że wystąpienie to jest forma rozmowy.
Tak.
Także on nie będzie występował przed kimś, tylko on będzie rozmawiał z kimś.
Mhm.
Po drugie, żeby on się oswoił z tym tematem i dokładnie ustalił cele tego, co on chce tym ludziom tak naprawdę powiedzieć.
Mhm.
Do tego, żebyśmy dobrali to w 3 punkty, do tych 3 punktów, żebyśmy dobrali odpowiednie argumenty, żebyśmy się zastanawiali, jak ludzie na to zareagują, czy będą tu jakieś zastrzeżenia, czy nie.
Mhm.
Do tego dorobimy pomoce wizualne, jak w jakiś sposób wzmocnić przekaz i dopiero wtedy zaczniemy pracować nad samą techniką tego wystąpienia.
Mhm. Ale czy z punktu widzenia samych ćwiczeń, ja trochę, wiesz, zadaję to pytanie, bo to są rzeczy, którymi się zajmujemy na co dzień, ale czy z punktu widzenia
Mhm.
samej pracy. Mam już świetnie przygotowaną prezentację i treść, którą chcę powiedzieć, ale czy ja mogę zrobić coś, żeby mi pod względem stresu było łatwiej na scenie za miesiąc?
Tak. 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 No tak, możesz zrobić. Poza oczywiście ćwiczeniami oddechowymi, tak, możesz się zapisać na szybko na 8-tygodniowy kurs Mindfulness Based Stress Relief, <laughs> jeśli masz 8 tygodni. Możesz poćwiczyć, wiesz, oddechem i tak dalej, ale możesz sobie to przegadać, w różnych sytuacjach mówić głośno, w wannie, na spacerze, podczas biegania, jadąc na rowerze, pewne treści oswoić się z nimi, żeby one...
Mhm. Mhm. A pokazać komuś.
No oczywiście, że tak, że możesz, wiesz, żonę poprosić, dzieci siadać mi tutaj gówniarze i teraz słuchać, jak ojciec mówi, na koniec macie klaskać, nie?
Żeby żonę poprosić i powiedzcie. No właśnie, albo na przykład poprosić 2-3 osoby z działu, że pokażę im to i zobaczę, jak oni na to zareagują.
Tak. Tak.
Czyli wszystkie formy przećwiczenia, oswojenia materiału, ale też zderzenia go z mniejszą grupą mogą być takim sposobem, gdzie moje subiektywne traktowanie mnie jako mówcy będzie trochę bardziej pozytywne.
Tak. Tak. Znaczy ja lubię, ponieważ ciągle występuję, ja lubię sam siebie zaskakiwać i pewne figury retoryczne, pewne historie przychodzą mi do głowy na scenie, bo pasują mi do tezy, do celu, który chcę osiągnąć w kontakcie z ludźmi.
Mhm.
Choć jest też taka szkoła, słyszałem to też od kolegi, który specjalizuje się w wystąpieniach publicznych, że w trakcie ważnego wystąpienia nigdy nie możesz sobie pozwolić na to, żeby mówić coś pierwszy raz.
Mhm.
Tak, że jeśli masz ważne wystąpienie, to tam muszą być rzeczy, które już przynajmniej raz gdzieś mówiłeś.
Ja się z tym zgadzam.
Ja komuś, kogo bym uczył wystąpień, chyba przekonywałbym do tego, tak, to jest bezpieczniejsze dla ciebie, choć sam sobie narzucam inne oczekiwania.
Ale mówisz o osobie, która występuje prawie że codziennie na dużych scenach, w związku z tym pewnie i twoje doświadczenie, i rozumienie procesów, i przygotowanie jest zupełnie inne. Dzisiaj powiedzieliśmy trochę o rzeczach, które powodują, że wystąpienie jest nudne, a być może któregoś razu porozmawiamy o tym, co zrobić, żeby ono nie było nudne, czyli nie żeby zabić nudę, tylko żeby porwać uczestników. Być może to będzie dużo bardziej inspirujące, uczące.
Żeby do nudy nie doprowadzić.
Dajcie znać, czy taki temat będzie dla was interesujący. W związku z tym
Subskrypcje, lajki, komentarze, polecenia, rekomendacje.
wasi ulubieni youtuberzy mówią do zobaczenia w następną środę.
Cześć, do zobaczenia.